Siemanko, z tej strony Mafiano i witam w moim pokoju. Ta. Dlaczego jesteśmy w moim pokoju? Jak po tytule, przerywam na razie nagrywanie z YouTube. Już widać jakieś dziwne podejrzenia. Przejdźmy do rzeczy. <clears throat> Płyta główna ASUS P pięć Q L Pro nie żyje, a dokładnie padł. Co dokładnie nie padło? Gniazdo. Gniazdo procesora. Tak. I to jest powód, który przerywam na jakieś, bo ja wiem, trzy cztery miesiące nagrywanie z serii YouTube, z C S A i innych planowanych serii, które planowałem. Padło gniazdko Sotex procesora. No, po prostu gdy chciałem, mam tu trzy procesory, chciałem wymienić właśnie, który tu jest na najlepszy, Core dwa Quad. Yy, gdy wyjmowałem wentylator, po prostu delikatnie poczułem prądzik, jak mnie kopnął. Miałem jakieś tam obawy, że wiedziałem, wiedziałem, że, <clears throat> że ja wiem, że nie można mieć naelektryzowanych rąk czy coś takiego, nieważne, że nie może ci kopnąć prąd, ale myślałem, że to, że było delikatnie i że nic się nie stanie, a się stało. Padło. Po sześciu latach. Dobra, stara płyta główna musiała kiedyś paść. Tutaj na przykład są D D R jeszcze dwójki i w sumie wreszcie powinienem się przejść na nowy sprzęt, który sobie obiecywałem już prawie od dwóch lat, że uzbieram wreszcie kasę, a wydawałem na różne inne rzeczy i mam nadzieję, że teraz zbieranie kasy zmotywuje mnie to, żeby zaoszczędzić wreszcie na nowy komputer. A dokładnie płytę główną właśnie i ramy D D R trójki i jakiś dobry procek, procek, procesor już i siódemki. No właśnie. Tu jest obudowa, ta moja fajna, nie? A tam właśnie jest komputer mojej siostry, który właśnie podarowałem z wielkości dwa giga ramu i jest dobrze. No, tam są dyski i tam, <laughs> co powiem wam, są dwa odcinki, które nie wrzuciłem. Co serdecznie żałuję, ale już tego nie wrzucę. Wolę już poczekać te trzy miesiące, cztery i wtedy nagrywać bardzo dużo odcinków. Na pewno mnie to zmotywuje, już to czuję za trzy miesiące. No i, i to tyle z tego. Taka krótka informacja. Mam nadzieję, że wytrzymacie, bo nie żeby coś. Chciałem bardzo już nagrywać coś na YouTube, bo mam bardzo, bardzo dużo widzów. Aż osiemdziesięciu, to za serdecznie dziękuję.
No, a gdy powrócę i będzie nadal tyle nie więcej, tyle nie więcej widzów, to ogólnie planowałem na sto widzów jakiś konkurs, niestety tego nie zorganizuję. Zdecydowanie później z dobrym nowym sprzętem, no. Więc wytrwałości, jeżeli wam się uda, to będzie dobrze, będzie filmiki i jakiś konkursik, no. Także dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia. Na razie, cześć.